Można być fanem albo można być naśladowcą. Fan to jest taka osoba, która obserwuje, która przychodzi, która klaszcze, która jest pod wrażeniem, ale tak właściwie jest tylko takim followersem. A naśladowca to jest ten, który przyjmuje styl życia i w podobny sposób żyje. Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii, że jeżeli będziecie trwali we mnie, to będziecie prawdziwie moimi uczniami, będziesz prawdziwym uczniem, bo to jest taki uczeń, który z serca. Właśnie idzie idzie za Jezusem, czyli to jest ten, który jest naśladowcą, który nie jest tylko fanem, obserwatorem, ale jest kimś więcej. Jest tym, który przyjmuje styl życia. I prawda, prawda cię wyzwoli. Dopiero jeżeli przyjmiemy styl życia, jeżeli będziemy trwali, będziemy w kontakcie, będziemy w bliskości, to dopiero wtedy Jezus będzie miał naprawdę spore pole do działania i spory dostęp do tego, co będzie chciał robić. Warto być naśladowcą. Jesteś fanem czy naśladowcem?